W środowiskach amerykańskich ekspertów wojskowych i strategicznych też się mówi, ale to trzeba traktować jako jeden z elementów polityki odstraszania. Mówi się o tym, że jeżeli Rosjanie zdecydowaliby się na przykład na jakąś formę agresji, czy to wobec państw bałtyckich, czy to wobec Rzeczpospolitej, to jednym z celów wojennych Polski i naszych sojuszników powinno być zlikwidowanie obwodu królewieckiego jako zjawiska polityczno-geograficznego, to znaczy zajęcie i inkorporowanie do państw naszego regionu, ale to nie chodzi o to, że my musimy iść w tym kierunku, tylko musimy jasno komunikować naszym rywalom, jaka będzie cena, którą oni zapłacą, jeżeli zdecydują się na agresję. To jest element polityki odstraszania. Oni muszą wiedzieć, że my stawiamy tak nasze cele i drugi element jest nie mniej ważny, a może nawet bardziej ważny. To nie jest tylko kwestia mówienia, to jest też kwestia budowania narzędzi, które uprawdopodobniają realizację tego rodzaju scenariusza. I tu jest pewien problem. To się zresztą też często mówi o tym, że NATO nie może być w nowych czasach wyłącznie sojuszem obronnym, czyli wyłącznie nastawionym na to, żeby udaremniać ewentualną agresję. To jest główne zadanie, ale NATO musi mieć też zdolności działań ofensywnych, szczególnie w wojnie asymetrycznej to ma istotne znaczenie. Więc ta dyskusja jest jeszcze przed nami, ale jeżeli mówimy o strategii odstraszania, czyli o takim działaniu, żeby wojny nie było, to siła wojskowa ma tutaj fundamentalne znaczenie.